Cześć, witam, to znowu ja. Przychodzę dzisiaj z garścią poleceń książek krótkich, no bo wiadomo, nie każdy z nas zawsze ma w sobie tę werwę do czytania, żeby czytać ogromne tomiszcza. Ja też przez ostatni czas starałem się unikać takich pozycji, no bo jednak kiedy czytamy te krótkie książki, to nas trochę napędza. Fajne jest to uczucie, bardzo satysfakcjonujące, kiedy jednak sięgamy po jakąś pozycję i w którymś momencie w końcu ją jednak kończymy, ona gdzieś tam nie zostaje zagubiona na naszej półce. I w tym materiale przedstawię Wam moim zdaniem kilka naprawdę niezłych, krótkich pozycji. No kryterium jest tutaj takie, że te książki będą miały tak około 300 stron. Będzie jeden wyjątek, jeden rodzynek, ale myślę, że on też się tutaj w pewien sposób wpasowuje. I co? Zapraszam na książkowe polecenia. Na dobry początek może zaczniemy od rodzynka w tym zestawieniu, bo jest to jedyna książka, która gdzieś tam mocniej wykracza poza ten zakres 300 stron, bo tutaj mamy chyba ich nawet z 500, ale no widzicie, jest to malutka książka, jest to książka, która ma mnóstwo, o tutaj akurat bardzo dużo, tutaj ma mnóstwo światła na stronach, nie wiem, czy to będzie widać, czy mi tutaj softbox nie prześwietli. Jest to fajna rzecz do zeksplorowania, jeśli lubicie takie filozoficzne klimaty, jeśli lubicie to rozkminiać. Uważam, że filozofia jest właśnie dla człowieka, dla nas, żeby pomogła nam zwalczać ten ból istnienia, trochę bardziej zrozumieć to, co nas otacza. Na przestrzeni tej książki porusza się mnóstwo nurtów filozoficznych i to jest jednocześnie zaleta i wada tej książki, bo jeśli jakiś nurt wybitnie was nie interesuje, potrafi ona trochę znudzić. Ja kiedy czytałem tutaj o egzystencjalizmie, no to byłem bardzo wciągnięty, bardzo fajne były te przykłady. Tematy związane z wiarą, teologią czy czymś takim, no to już mnie troszeczkę mniej interesowało. Także coś dla każdego. Myślę, że fajnym patentem na tę książkę jest po prostu czytanie po jednym rozdziale, one są króciutkie, żeby sobie czytać ten jeden rozdział i podczas dnia tam na bieżąco sobie go rozkminiać. Myślę, że to jest też fajna rzecz pod tym względem, że te przykłady są bardzo takie proste, właśnie to jest taka filozofia popkulturowa dla zabieganych, dużo tutaj takich popkulturowych nawiązań, Avengers Endgame nawet gdzieś tam się przeplata, także ona jest mocno osadzona w naszej rzeczywistości, te przykłady są takie namacalne. Jest to dobry punkt wyjścia, że może jakiś nurt filozoficzny Was zainteresuje i zechcecie to troszeczkę bardziej zeksplorować. Jak najbardziej polecam. Można odkryć coś nowego o świecie, o sobie się dowiedzieć właśnie z tej książki. Jest jak najbardziej wartościowa, bardzo fajna. No i pięknie wydana książka, jest malutka, poręczna, mimo twardej oprawy. Naprawdę fajnie się to czyta. Serio, jest to... Myślałem ostatnio nad tym, że jest to chyba najbardziej poręczna książka, jaką mam.
Filozofia dla zabieganych, jak najbardziej polecajka. Tutaj tak tylko zaznaczę na szybko Ostatnie życzenie Andrzeja Sapkowskiego. Oczywiście fajna, krótka książka. Pierwszy zbiór opowiadań o Geralcie z Rivii. Klasyka polskiego fantasy, bla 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 bla, już było <laughs> ze 3 razy na kanale. Dobry punkt wejścia w fantastykę, jeśli jeszcze nie czytaliście. Coś bardzo niezobowiązującego, bardzo lekkiego, tak tylko wspominam. Mitologia nordycka Neila Gaimana, świetnie wydana książka, pięknie to wygląda, naprawdę jest to dla mnie dość ikoniczna książka. Kiedy zaczynałem swoją przygodę z książkami, no to była to jedna właśnie z pierwszych, po które sięgałem. Zbiór mitów, legend właśnie w takich nordyckich klimatach. Bardzo lekko, zgrabnie napisane. Bardzo mocno zapamiętałem jakby taki wstęp do tej książki, gdzie autor opisuje swoją fascynację tym klimatem, tymi nordyckimi opowieściami, kiedy on jako dziecko się zaczynał tym interesować, czytał komiksy o Thorze. Widać, że jest to książka napisana z taką miłością do tego klimatu. Jednocześnie jest to bardzo rzecz niezobowiązująca, bardzo, bardzo lekka. Można sobie czytać jedno opowiadanie, odkładać, do tego wracać. Fajna rzecz, zwłaszcza kiedy właśnie oglądaliście jakiś serial Wikingowie albo graliście w grę God of War. W ogóle jeśli gracie albo planujecie zagrać God of War'a, to po przeczytaniu tej książki gwarantuję, że wyłapiecie o wiele więcej smaczków z tej całej opowieści. Ogólnie fajnie znać mity i legendy z całego świata, bo fajnie zobaczyć, jak powtarzają się pewne motywy w kulturach, w różnych kulturach, że one wszystkie zmierzają do tego, że mają mnóstwo punktów wspólnych. Fajna rzecz w pewnym stopniu rozwijająca, wspomagająca taką kulturową świadomość. Myślę, że przez dużą część swojego życia miałem taką fascynację seryjnymi mordercami i to pewnie będzie też <laughs> trochę widać w tej liście. No gdzieś zawsze mnie to tak intrygowały te umysły, te portrety psychologiczne. Czy taka fascynacja dla społeczeństwa jest rzeczą dobrą, czy niedobrą, to już tutaj nie będę rozkminiał. Myślę, że też dużo o mnie mówi to, że mój ulubiony serial to Mindhunter, właśnie skupiony na takich klimatach o pierwszych behawiorystach, którzy się pojawiali i prowadzili takie wywiady z mordercami. No ale w każdym razie Pachnidło w ogóle nie ma nic wspólnego z behawioryzmem. Pachnidło to książka osadzona w średniowieczu i właśnie główny bohater jest takim seryjnym zabójcą z takim lekkim twistem, że ta cała historia jest przepełniona zapachami. Nasz główny bohater ma niesamowity talent do odczytywania zapachów. Zapachy są bardzo ważne, będzie mnóstwo takich romantycznych opisów związanych z zapachami i nasz główny bohater Juan Baptiste. <laughs> Mam nadzieję, że to kurwa w ogóle dobrze powiedziałem. Nie wiem, powiedziałem sobie przed tym materiałem, że będę unikał wymawiania imienia głównego bohatera. W każdym razie Dobra, nieważne. No nasz główny bohater jest rozkochany w zapachu śmierci. I jest w tej książce taki piękny opis właśnie tego zapachu śmierci, który niezwykle przypomina miłość. Myślę, że to dużo mówi o tej książce. Bardzo, moim zdaniem, wartościowa pozycja, bardzo emocjonalna, emocjonująca. No ja tam gdzieś mocno rezonują ze mną takie romantyczne wizje. Było to bardzo fajne. Jest to chyba książka dosyć nawet już kultowa i klasyczna. Fajnie znać taką pozycję i przy okazji jest po prostu porywająca. Bardzo ciekawe <laughs> posiada zakończenie. Jak najbardziej polecam. Jak mogłaby być to moja lista, gdybym nie wspomniał o żadnej książce Szczepana Twardocha? Dość mniej popularna pozycja, świetnie wydana, przepiękna okładka, naprawdę okładki Szczepana Twardocha nigdy nie zawodzą. Wielkie Księstwo Groteski, czyli zbiór felietonów Szczepana Twardocha. Pierwszy zbiór felietonów i jedyny, jaki do tej pory przeczytałem. Wylewa się z niego właśnie ten styl, sposób bycia Szczepana Twardocha, jego charakterystyczny humor, bo naprawdę te felietony są niesamowite, czasami są przezabawne. Dużo tutaj bicia w politykę, więc jeśli nie lubicie tego klimatu, no to może wam to przeszkadzać, ale ja naprawdę polecam wam przymknąć na to oko, bo to, w jaki sposób Szczepan Twardoch o tym mówi i jaką po prostu ma bekę ze wszystkich, <laughs> o których mówi w tej książce, jest niesamowity. Naprawdę mnóstwo humoru, uśmiałem się przy tej książce, zwłaszcza fragment o małżeństwach homoseksualnych, <laughs> niesamowita rzecz, niesamowity sketch komediowy tam się dzieje. Także ze względu na ten humor, po prostu spostrzeżenia takiego no, oczytanego człowieka. Uważam Szczepana Twardocha za dość inteligentnego gościa, więc dla jego spojrzenia na świat i dla jego niezwykłego humoru jak najbardziej warto sięgnąć po tę serię felietonów. Jest to króciutka pozycja, ona ma pewnie 230 stron, coś takiego, więc można sięgnąć, można spróbować. Myślę, że tę książkę dość łatwo dorwać gdzieś na scoop shopach. Nie jest to popularna pozycja, więc myślę, że z tych względów jest to gdzieś tam tanio można zgarnąć. Max Czarnej, Zimny Chirurg, czyli kolejna pozycja o seryjnym mordercy, tym razem napisana w całości z jego perspektywy. Max Czarnej ma taką serię książek, w której właśnie wciela się w umysły tych seryjnych morderców. Warto wspomnieć, że to są właśnie książki na faktach, że rzeczywiście tacy mordercy chodzili po tej ziemi, zwłaszcza że to jest portret polskiego, poznańskiego seryjnego mordercy. Kiedyś na moim kanale był materiał cały o tej książce. <laughs> Podejrzewam, że jest okropny, bo to właśnie jeden z pierwszych, które robiłem. Ja kiedy zabierałem się do tej książki, nie wiedziałem, że to jest na faktach. Nie wiedziałem, że Kolanowski był prawdziwym człowiekiem, który rzeczywiście chodził po po tej ziemi. Dopiero gdzieś tam po kilkunastu stronach się żachnąłem, ej, coś mi kiedyś mignęło o tym. To, co jest niesamowite w tej książce, to właśnie obrzydliwość i taka ciekawość umysłu tak zwichrowanego człowieka. Niesamowity, niesamowity klimat PRL-u. Jeśli lubicie jakieś filmy, które dzieją się... O, film Jestem mordercą, świetnie, świetnie myślę pasuje do tej książki. Jeśli lubicie Jestem mordercą, to to jest świetna pozycja, żeby sięgnąć. Można poczuć ten klimat tych komunistycznych kamienic. Mamy też tutaj właśnie też trochę takiego PRL-owskiego języka, bym powiedział. Taka charakterystyczna składnia się czasem tutaj pojawia. Rzecz bardzo przystępna mimo ciężkiego tematu. Jak najbardziej fajnie sięgnąć. Mega szybko się to czyta, mega dużo światła na stronach. To też ma z 300 stron. Fajna, niezobowiązująca lektura. Skoro jesteśmy już w klimacie seryjnych morderców, no to Milczenie owiec, historia młodej agentki FBI, która współpracuje właśnie z Hannibalem Lecterem. Myślę, dość ikoniczną postacią właśnie w świecie takich seryjnych morderców. Oczywiście Hannibal Lecter jest już fikcyjną postacią. No i ona, właśnie ta agentka i Hannibal Lecter gdzieś tam będą poniekąd współpracować, żeby złapać innego seryjnego mordercę, także ten behawiorystyczny element tutaj jak najbardziej jest obecny. Jest to rzecz mroczna, ponura, bardzo wciągająca, bardzo klimatyczna. No i w pewnym stopniu też jest to klasyk takiego mrocznego thrilleru. Rok 1984, czyli bardzo mroczna wizja przyszłości wykreowana przez George'a Orwella. Ponura historia o zniewoleniu człowieka, zniewoleniu nawet jego umysłu, kontroli absolutnej nad człowiekiem. Przy okazji bardzo angażująca rzecz, bardzo wartościowa książka. Nawet jeśli macie w planach maturę pisać niedługo, no to fajnie w ogóle znać, albo na polskim jakbyście się sobie chcieli przeszpanować. Ja nie wiem, czy to w ogóle jest lekturą. Chyba kiedy ja chodziłem do technikum, to była to lektura nieobowiązkowa. Mimo że jest to klasyk, to czyta się to bardzo przyjemnie, bardzo wciągająca rzecz. Fajnie ogląda się zachowania bohatera, który właśnie znajduje się w takim systemie, w którym każdy twój krok jest kontrolowany, gdzie ten bohater gdzieś próbuje się z tego wyłamać, gdzie on tam gdzieś konspiruje pomiędzy tym. I przerażającą rzeczą w tej książce jest to, że wszystko wokół ciebie może tak naprawdę być jednym wielkim oszustwem, że znajdujesz się w straszliwej pułapce, straszna książka w pewnym sensie, z bardzo ponurym wydźwiękiem ostatecznie.
Także jeśli macie ochotę sięgnąć po coś bardziej klasycznego, to jest to dobre miejsce do rozpoczęcia swojej przygody, myślę, z taką właśnie bardziej wartościową, wysoką kulturą, choć mocno popularną. Także mówiłem, jak to jest z takimi książkami. Czasem po prostu ten taki oldschoolowy vibe, taka powszechny zachwyt nas blokuje przed takimi pozycjami, ale tu jak najbardziej warto się przełamać, bo w tę historię można naprawdę fajnie wskoczyć. Ja ze swojej strony polecam. Książka Pustynny Snajper. Muszę przyznać, że jest to aktualnie książka, która gdzieś wykracza poza sferę moich zainteresowań, choć kiedy tak po nią sięgnąłem i przygotowywałem się do tego materiału, nabrałem sporej ochoty, żeby do niej wrócić. To jest książka, po którą chyba sięgnąłem, kiedy byłem świeżo po filmie Amerykański Snajper, który <laughs> bardzo, bardzo lubię. To jest idealna książka do sięgnięcia właśnie po tym filmie. Jest to biografia mężczyzny, to są wydarzenia, które wydarzyły się chyba naprawdę. Choć jest to dość niesamowita historia, stąd to chyba podejrzewam, że mogła być trochę podkoloryzowana. Jest to historia angielskiego dziennikarza, który wskutek pewnych wydarzeń dołącza do takiej militarnej jednostki, no i zostanie tym tytułowym pustynnym snajperem. Co też tutaj jest trochę zdjęć, więc można sobie trochę wspomóc swoją wyobraźnię, jak to mniej więcej mogło wyglądać. Ja bardzo lubię takie starsze militarne, kiedy ta broń, która jest używana, czy to w fikcji, czy nie fikcji, kiedy ta broń jest taka trochę starsza. Tutaj główny bohater często wspomina o tym karabinie Dragonow, jest to taki dość słynny chyba w popkulturze i w grach często się pojawia ten karabin snajperski, też widać go tutaj na okładce. Bardzo mi się to podobało. Niesamowicie zapadła mi scena, kiedy właśnie główny bohater dostał takie jakby to już takie działko ręczne chyba i ostrzeliwywał taki niedokończony jakiś wieżowiec czy coś takiego. Niesamowite było doświadczenie. Świetnie wspominam, bo czytałem to gdzieś w technikum, kiedy siedziałem sobie na szkolnych korytarzach i dowiadywałem się o losach Eda Nasha, który tam baraszkował i opowiada nam swoją no dość niezwykłą militarną historię. To by było na tyle w tym materiale. Dzięki za oglądanie, dzięki za wysłuchanie. Mam nadzieję, że znaleźliście jakąś pozycję dla siebie na przestrzeni tych kilku książek, które przedstawiłem. Z góry dzięki za wszystkie lajki, suby, komentarze, bo to bardzo wspiera rozwój mojego kanału. No i co? Do zobaczenia w następnych materiałach. Nara.